No tak, to już jest, samochód został skończony. I co? No, wały pozakręcane, skrzynia zakręcona, wszystko już jest na zicher. Teraz jeszcze olej w nim spuszczam, bo trochę na nim pochodnią się przepukało, to niech będzie. I co? No nic, no zobaczymy, co będzie dalej, no. Także roboty przy tym wszystkim to tutaj było trochę. O, jeszcze wymieniłem dwie rurki. Tutaj. Na nowe, bo tam sobie zgniły. No ale to ogólnie to jeszcze stan jakby dobry jest tego wszystkiego, rama nie jest zgnita. Także jest ok. O. Zostało tylko założyć jeszcze maskę i dlatego no się odpala silniki i tak dalej, jak ktoś tam nie kuma, ktoś tam jakieś dziwne komentarze pisze i tak dalej, dziwne, tam dziwne, dziwne. To proszę mi tam dziwnych komentarzy nie pisać. Kto rozumie, to rozumie, a kto nie rozumie, to niech się normalnie zapyta. Że się silniki odpala zawsze przed zamontowaniem i włożeniem, a zwłaszcza do samochodu. W samochodzie jest masa roboty, żeby później wyciągnąć stąd silnik, to ja muszę znowu skrzynię, wały poodpinać. Skrzynia wiadomo musi być odkręcona. W środku oczywiście lewarki muszą być wyciągnięte, tak. Stąd trzeba całe lewarki powyciągać, wszystko. Jak ktoś się nie zna, to niech nie pisze durnych pierdół tam. Zostało założyć maskę, zalać oliwę i świeżą, czystą filtr wymienić. I będzie ok, no już autko będzie jeździło. A jeszcze, bo wymieniałem gumę od razu na wahaczach. Zostało mi jeszcze koło ściągnąć i dopiero teraz dokręcam tuleję na wahaczach. Zostało jeszcze dokręcenie tulei na wahaczach. I jedna i druga strona, bo wszystkie wymieniałem na nowe. No już stało tyle czasu, było, jak to się mówi, stał już tyle czasu i było czasu też te, jakoś chwilę to też to w międzyczasie robię. No już kurde minęło. Mamy teraz co? Kwiecień. Dzisiaj mamy kwiecień.
Oj, Boniu, nie wiem, piąty, szósty, siódmy chyba, czy ósmy już chyba zdaje się, czy jakoś tak, już nie wiem, co dzisiaj jest. Ale ogólnie kwiecień i silnik wyciągnąłem z niego z końcem listopada. Grudzień cały, styczeń, luty, marzec, 4 miesiące, kwiecień. 5 miesięcy auto dopiero złożyłem. No kurwa mać, jeszcze w życiu takiego projektu nie miałem, żeby tyle czasu składać, no ale dobra. 3 miesiące czekałem na to tulejowanie tego silnika, bo to tak jak mówiłem, tu były, jak pokazywałem, jak mówiłem, tu były tulejowany blok. To nie było zwykła wymiana tulei, bo w nim się tuleje wymienia nie tak jak w traktorze. Tu zostały wstawione grube tuleje, żeliwne, a nie z blaszki bardzo cienkie 0,8 coś tam. Takie są oryginalne, ale tam to gówno się fałduje, dlatego no wiadomo, nie? Jest jak jest, później to pęka po jakimś czasie. Jak jest nowe, to wszystko co nowe to chodzi. A teraz on będzie tak długo chodził, póki buda już całkiem nie zgnije w pizdu. Taka to jest prawda. No niestety, ale taka jest prawda. Ale będę go reanimował tak długo, póki będę żył. Bardzo dobrze się tym jeździ, fajnie się tym jeździ, także. I ogólnie lubię ten samochód. Nie wiem dlaczego, ale go lubię. Ogólnie lubię go za wszystko. Ciągam nim przyczepy, traktory, wszystko kuźwa ciągam, także. Także ogólnie auto jest zajebiste. Mnie to pasi. Także tu mam już czyściucho, już było odpalone, już jeździło. No, także taka to jest prawda. No, jedni tam coś lubią oglądać mechanikę, drudzy nie lubią, także wiadomo, że rzeczy mechaniczne są nudne, ale to, jak to się mówi, człowiek pokazuje też ile może, przecież nie będę pokazywał jak się silniki, no tam co tam mogę, to pokazuję też tak. Jednych to ciekawi, drugich to nie ciekawi, kurde, a no co będę gadał, no. No mechanika jest nudna i trudna i ciężka, tak. Także to w każdym calu, co by nie robił, kurde, to jest. A jeszcze jak się samemu robi, to już w ogóle. No wiadomo, Wojtek trochę podrośnie, coś pomoże, ale musi chłop studiować, kuźwa, a nie będzie siedział w kanałach jak ojciec. Także dajcie tam jakąś łapkę, subskrybujta, jakiegoś czy coś subskryba albo jakiegoś tam czorta. Człowiek też tam coś pokazuje, pewne rzeczy, co tam, jak to się mówi, umie, pokaże, co coś i tak dalej. Co zrobić, jak zrobić, wytłumaczę, pokażę, także.
Do grobu nie zabiorę swojej wiedzy, a zawsze warto coś tam pokazać. Mówię, a jak ma ktoś głupio komentować, to lepiej niech się nie odzywa wcale, także. Bo ja czegoś takiego nie lubię. Nie lubię tego. Z nudów, bo mi się to nudzi, kuźwa. No ale dobra. To trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiam, cześć. Kończę, biorę się za końcówkę tej całej mojej roboty z tym aucikiem. Pozdrawiam, cześć. W końcu wyjechał w własnych siłach. Po prawie pół roku. Wojtek.
Nie pamiętam, jak się jeździ.
To do przedszkola. Zaraz go umyjemy, cały zakurzony. Mucha nie siada. No i pierwsze ruchy od pół roku. Morda się cieszy. Moja też oczywiście. <laughs> Teraz bierzemy go na mycie. Jak tam, czarny dym idzie? Czekaj, czekaj. Pięknie. Tu nie ma to jak porządny diesel. A, jest, super, dawaj, jest. O Jezu! <laughs> O kurwa. Aż poszedł. <laughs> Muszę mu dawkę paliwa zmniejszyć, bo...
Po co?
Po co? Bo ma teraz dawkę na 200 koni ustawioną. Ja mu kiedyś zwiększałem mu kiedyś na pompie dawkę, żeby w ogóle jeździł. Mucha nie siada, pięknie chodzi. Stara, dobra furka. Dobra, myjemy, kończymy, na razie, pa.